Dzisiaj książki o fotografii i skupię się akurat na aspekcie takim typowo technicznym, ze względu na to, że są też książki, które można potraktować jako inspirację, więc jak coś, to w komentarzach dajcie znać, czy też chcielibyście o tego typu książkach coś usłyszeć. Ale jeśli chodzi o aspekt techniczny, to uwielbiam książkę Ekspozycja bez tajemnic. To jest Ekspozycja bez tajemnic Briana Petersona. Świetna książka, która pokazuje nie tylko co to jest trójkąt ekspozycji, ale też o kadrowaniu, o użyciu lampy błyskowej. Takie podstawy, ale to jest coś, co daje nam jakby tą wiedzę już fotograficzną. Czyli tu w tym jest taka baza, taka, ja bym to nazwał taką lekką biblią fotograficzną, bo mam książki jeszcze, bo mój tato też fotografował i takie sprzed 30-40 lat mam książki, które no w tym momencie można by się wydawać, że są zdeaktualizowane, ale tak naprawdę wiedza ta sama fotograficzna, czyli co to przysłona, czułość, czas, to się nie zmieniło. To cały czas obowiązuje, tylko dużo osób o tym zapomina, szczególnie jak zaczyna swoją przygodę właśnie z fotografią. Więc w tym przypadku ja polecam tą książkę jako taką bazę. Czasem do niej wracam. Ja już się szybko czyta, to w Empiku to jest koszt około 30 paru złotych. Naprawdę rewelacyjna książka. Kolejna rzecz, która gdzieś tam mi ułatwiła pracę jakby moją, bo ja uwielbiam błysk i zarówno w plenerze, jak i w studio, chociaż też staram się korzystać z tego światła naturalnego, ale jeśli widzę, że to światło naturalne jest słabe, no to w tym przypadku staram się przejść tutaj jakby na użycie lampy błyskowej. I jest w sumie taki fotograf Neil Van Niekerk. To jest fotograf z Nowego Jorku, jeśli dobrze pamiętam. Stworzył kiedyś takiego bloga właśnie o błysku. Ten blog nawet został przetłumaczony. Jak znajdę link, postaram się w opisie dodać, bo był przetłumaczony właśnie na nasz polski język. To jakaś osoba się podjęła już jakiś czas temu. Ale ta osoba też wydała książki. Niestety te książki są ciężko dostępne. To jest fotografia z lampą błyskową w praktyce. I Neil tutaj w tej książce pokazuje, jak używać lampy błyskowej tak praktycznie. I to jest fajne, on dużo błyska też w plenerze, nie tylko w pomieszczeniach, ale też w plenerze, więc pokazuje dokładnie, jak to się je, z czym to się je. Oczywiście, jeśli ktoś jest bardziej taką osobą, że lubi to widzieć, jak to wygląda rzeczywiście, to w opisie można znaleźć mój kurs o fotografii, o lampie błyskowej w plenerze, gdzie tłumaczę dokładnie, jak to użyć, ewentualnie też lampy błyskowej na weselu. To jest też osobny kurs, który naprawdę daje niesamowitą dawkę wiedzy. Ja dużo tej wiedzy też, którą zdobyłem na początku tutaj od Nila, też gdzieś tam przemycam, bo nie ukrywam, że on mi dał taką bazę. Pierwsze takie odbijanie światła w ogóle, jak właśnie na weselu, to dzięki Nilowi. I jest druga pozycja, lampa błyskowa w fotografii ślubnej. I też to jest pozycja Nila. On tutaj dokładnie skupia się tylko na aspekcie akurat podczas sesji i podczas całego ślubu pokazuje dokładnie, jak to wszystko ogarnąć, jeśli chodzi o błysk. On naprawdę świetnie tłumaczy. Tutaj też dobre tłumaczenie jest, więc naprawdę rewelacja. Kolejną pozycją, akurat jednej książki tutaj nie mam, bo jakiś czas temu się przeprowadzałem i niestety nie zabrałem, ale mam tą książkę też.
Książka Joe'a McNally'ego, to jest mistrz, jeśli chodzi o błysk lampami reporterskimi. I nie ukrywam, że on mnie najbardziej zainspirował. Te chyba z 15 lat temu pierwszy raz zobaczyłem jego szkolenia, kursy online. Od razu się zapisałem, przerobiłem wszystkie jego kursy. No, gość jest genialny, tylko on potrafi użyć 20 lamp reporterskich do jednego zdjęcia, więc on miał zawsze tutaj budżet spory na to, ale nauczył mnie wykorzystywać ten system CLS nikonowski i ma drugą pozycję z pamiętnika lampy błyskowej. Więc ja polecam tamtą książkę, jest najbardziej inspirująca. Ta znowuż, Świat błysku, wyjaśnia użycie niektórych modyfikatorów. Więc tu pokazuje dokładnie też aspekt błysku, więc świetna książka i wydaje mi się, że jeśli ktoś czuje się nieswojo z lampą błyskową, to te pozycje są naprawdę genialne. Ja wiem, że w tym momencie ktoś by jeszcze mógł pomyśleć, że przecież jest mnóstwo książek fotograficznych. Rzeczywiście, ale jeśli opanujemy tą książkę Ekspozycja bez tajemnic i ta seria jest kilku książek tak naprawdę, tylko ja uważam, że ta książka zawiera wszystko, co potrzeba, a dodatkowa książka na przykład Ekspozycja, to jest Ekspozycja bez tajemnic, ale jest jeszcze fotografia uliczna bez tajemnic, to jeśli ktoś chce coś więcej o kadrowaniu, jest też Błysk bez tajemnic i tak dalej, więc jest dużo książek, które gdzieś tam rozwijają te tematy, ale tak naprawdę wystarczy poznać tą książkę, żeby móc fotografować świadomie, bo to jest ważne. A te pozostałe książki, ponieważ ja jestem maniakiem błysku, jeśli chodzi o błysk, to też te pozycje dodatkowe. Niestety zauważyłem, że ciężko teraz niektóre z tych pozycji dostać. Wcześniej tutaj była chyba wydawnictwo Galaktyka i te książki były na bieżąco. Teraz niestety ich nie ma, nie wiem, czy ktoś inny wykupił. A część książek teraz jest też na stronie Helionu, helion.pl. Też można tam znaleźć i poszukać. Też sporo książek jest Scotta Kelby'ego. Fajny fotograf też stworzył taką fajną stronę Kelby Training, teraz to się chyba inaczej nazywa, i też sporo tam kursów, które przerobiłem, naprawdę wielu fotografów z całego świata, naprawdę rewelacyjne, ale wydaje mi się, że te książki, jeśli kogoś interesuje w ogóle fotografia, to gdzieś ten błysk kiedyś i tak będzie potrzebny. Stąd ja polecam te książki typowo też o błysku. Mimo że ktoś ma wiedzę, że ma tą lampę, potrafi ją włączyć, to też samo zastosowanie tej lampy. I na przykład Joe McNally jest bardzo taki kreatywny, jeśli chodzi o błysk. Natomiast Neil pokazuje co z czym się je, jakby te takie podstawy, podstawy, taką bazę, jeśli chodzi o samą fotografię. Ewentualnie jeśli ktoś woli uczyć się z kursu i lubi tutaj moje przekazywanie wiedzy, no to w opisie można znaleźć dwa kursy. Jeden kurs o błysku w plenerze i drugi kurs o błysku na ślubie, opanowanie lampy. Może to jest na bazie ślubu, ale tak naprawdę możemy zastosować też we wnętrzach, a sam błysk, ten kurs o błysku z pleneru tak naprawdę możemy też przenieść do studia, bo samo ustawienie lamp czy coś to jest tylko ustawienie lamp, ono sprawdzi się zarówno w plenerze, jak i w studio, więc to też warto brać pod uwagę. Jeśli masz jakieś pozycje, książki, które też mogą pomóc osobom, które szukają tutaj wiedzy na temat fotografii, to daj znać w komentarzu. A jeszcze w opisie i w komentarzu też możesz znaleźć link do kwestionariusza ślubnego, który ja wysyłam swoim parom ślubnym przed ślubem po to, żeby poznać ich lepiej i też móc dostarczyć im lepszy produkt i dowiedzieć się jak najwięcej o nich, żeby potem ich nie dręczyć już długą rozmową telefoniczną, tylko wszystko po prostu mieć na bieżąco spisane. A tutaj zapraszam do kolejnego filmu, który Cię na pewno zainteresuje.